Cześć, witajcie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Jest niedziela, popołudnie, korzystamy z pogody, idziemy właśnie na lody. Chodźcie z nami. Kolejny obowiązkowy punkt programu, czyli pociągi. Ustawiaj ładnie. Dzień dobry w poniedziałek.
A mama.
Proszę.
Mama.
Miki, smacznego. <laughs> No, mniam. A kogo my tu mamy? Ale nie skaczemy.
O, go, go. Cześć, mami. Cześć, mamo. Cześć. Jestem małpą. Nie. Nie. Nie.
Cześć.
O. O.
No, powiem wam, że dzisiaj przegrałam z, e, walkę ze swoim dzieckiem. E, usypiałam go półtora godziny e, i nie zasnął, tak więc no trudno, drzemki dzisiaj nie będzie. Ja się biorę e, jeszcze tutaj za e, ogarnianie tego oto porządku i spadamy na obiad rodzinny. Także sprzątamy. My już wracamy, uciekamy do domu, do swojej klimatyzacji, bo dzisiaj jest strasznie gorąco. No, także jedziemy.
Cześć, dzień dobry, witam się z Wami we wtorek, po długim weekendzie. E, ogólnie ten weekend był taki dość chaotyczny, w zasadzie nic ciekawego się nie działo. Dzisiaj mamy godzinę dziewiątą, zbieramy się na spacer, żeby zdążyć przed największymi upałami. E, no, także idziemy. My już jesteśmy na bulwarze i za co lubię bulwar o tej porze, że tu jest tak fajnie, puściutko, w ogóle nie ma ludzi, a po południu mam wrażenie, że jest tutaj pół Głogowa, więc dlatego często sobie tutaj przychodzimy i po prostu dzieciaki sobie trochę szaleją. No, także naprawdę polecam przede wszystkim z samego rana, bo jest tutaj naprawdę bardzo fajnie i na ten moment to jest chyba jedno z ładniejszych miejsc w mieście. Także taka polecajka od nas. Jesteśmy w domu, zabieramy się za obiad. Dzisiaj wjeżdża zupa. Halo, o, coś się zacięło. Pomidorowa. I lecimy. No, ja ją sobie modyfikuję trochę po swojemu, bo to jest taki bardziej krem pomidorowy, a ja po prostu dodaję bulionu i do tego ryż albo makaron, bo kremu niestety Filip na pewno by nie ruszył. No, także zaczynamy. Cześć, witam się z Wami w środę. Jest godzina siódma rano. Ja już ogarnięta, co często nie zdarza się o tej godzinie, ale ten mały osobnik ze mną mnie obudził dzisiaj po piątej. Na dziewiątą idziemy z Filipem na rehabilitację. Filip jeszcze śpi. Później ogarniamy sprawy domowe. <clears throat> I co jeszcze? No i po południu mam czas z dzieciakami. Właśnie sobie myślę, jak go zorganizować. I tak w ogóle wczoraj mi oświeciło, że to za dwa tygodnie już jest wrzesień, więc muszę przejrzeć ciuchy Filipa i zobaczyć, czy on coś potrzebuje do przedszkola, bo tak, idzie do przedszkola. E, także to trzeba sprawdzić. E, mam nadzieję, że uda mi się to dzisiaj ogarnąć. E, także to może uda nam się pojechać do jakiegoś sklepu, zobaczyć, co tam jesiennego jest. I w ogóle tak nie mogę patrzeć już na te moje włosy. Ale już niedługo. Niestety fryzjerka nie miała wcześniej miejsca, tylko dopiero za półtora miesiąca, ale już ten dzień zbliża się wielkimi krokami. No, także bliżej niż dalej. My bierzemy się do działania.
Z dzisiejszych planów niestety za dużo nie wyszło. Mieliśmy gości, więc to, co mieliśmy zrobić dzisiaj, przekładamy na jutro. Ja już przyszłam się tylko z Wami pożegnać, także dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym vlogu. Cześć!